Siemanko, za nami kolejny niesamowicie emocjonujący weekend i zapraszam Was serdecznie na kolejną weekendową lagę, czwartą już na tym kanale, czwarte podsumowanie tego, co mieliśmy okazję zaobserwować na stadionach Europy. A w dzisiejszym odcinku droga do Mistrzostwa Anglii coraz krótsza dla Liverpoolu, Borussia wstaje z kolan, a także niezwyciężone PSG oraz znacznie więcej ciekawych informacji. Zapraszam do oglądania. Niesamowite emocje zaczęły się już w sobotę o 13:30. Dokładnie wtedy Manchester United rozgrywał wyjazdowe spotkanie z Evertonem na Goodison Park i naprawdę obie ekipy zagwarantowały nam niesamowite emocje. Po wielu męczarniach, a także kontrowersyjnej decyzji arbitra w samej końcówce meczu, obie ekipy dzielą się punktami i dla Manchester United może być to malutki kroczek naprzód, ponieważ jest to jedyny punkt, jaki podopieczni Rubena Amorima zdobyli przez ostatnie 3 spotkania ligowe. Z kolei piłkarze Evertonu mogą czuć lekki niedosyt, ponieważ 3 punkty, które mieli już w garści, pozwoliłyby na umocnienie swojej pozycji w środku tabeli Premier League. Ważne oczka z kolei skompletowała Aston Villa, która po emocjonującym pojedynku z Chelsea wygrywa 2-1, 2 gole zdobył Marco Asensio, niesamowity występ tego Hiszpana i piłkarze z Birmingham mogą naprawdę liczyć na to, że z końcem sezonu Premier League będą mogli uplasować się przynajmniej w tej czołowej szóstce w tabeli. Jeżeli chodzi o europejskie puchary, to Manchester City wciąż walczy o zakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie. Niestety wciąż jest to niesamowicie trudne zadanie dla podopiecznych Pepa Guardioli, którzy w sobotnie popołudnie polegli 0-2 z drużyną Arne Slota. Liverpool wciąż rozpędzony, wciąż wiedzie prym w Premier League. 11 punktów przewagi nad drugim Arsenalem, który z kolei nie poprawia swojej sytuacji, przegrywając z West Hamem 0-1. I mimo że Liverpool ma jeden mecz przewagi rozegrany nad kanonierami, to naprawdę podopieczni Mikela Artety stoją przed niesamowicie ciężkim zadaniem, aby zbliżyć się chociaż na to 5 czy 6 oczek do podopiecznych Arne Slota. Przed praktycznie niewykonalnym i piekielnie trudnym zadaniem stoi Olympique Marsylia, która po upokarzającej porażce 3-0 z Auxerre naprawdę jest w niesamowicie ciężkim położeniu. To już 13 punktów traci właśnie Marsylia do pierwszego PSG i wydaje się, że sprawa Mistrzostwa Francji została rozstrzygnięta. Z kolei Paryżanie, wydaje się, wciąż bawią się w najlepsze 3-2 z Olimpikiem Lyon gwarantuje, że właściwie czwarty tytuł z rzędu jest już w kieszeni podopiecznych Luisa Enrique I myślę, że Olympique Marsylia w tym roku musi sobie odpuścić, a Paryżanie mogą powoli zacząć świętować. 13 punktów to naprawdę spora przewaga. Na nadmiar komfortu nie mogą narzekać piłkarze AS Monaco, którzy wciąż zabierają swoich sympatyków na prawdziwy rollercoaster emocji. Mimo znacznej przewagi nad Lille w weekendowym starciu na wyjeździe, to właśnie gospodarze wygrywają 2-1 i zbliżają się znacznie do tej czołowej trójki w ligę. Natomiast w La Lidze tej czołowej trójki złożonej z Barcy, Realu i Atletico wciąż stara się kurczowo trzymać Athletic Bilbao. Po dominacji i gradzie goli pokonują Real Valladolid 7-1. Warto zaznaczyć znakomity występ braci Williams. 2 gole i jedna asysta Nico, a także jedno trafienie przeciwko estońskiemu bramkarzowi Realu Valladolid dokłada Iñaki, a także dorzuca jedną asystę. Jedno miejsce nad Atletikiem Bilbao wciąż należy do Atletico Madryt. Po pokonaniu Walencji 3-0 podopieczni Diego Simeone wciąż mają nadzieję, że wcisną się gdzieś pomiędzy tą niesamowitą Barsę i nieugięty Real. Z kolei Walencja walczy o utrzymanie w najwyższej klasie rozgrywkowej i tak mi się przynajmniej wydaje, większość sympatyków hiszpańskiego i europejskiego futbolu po cichu gdzieś tam liczy, że jednak ta Walencja utrzyma się w tej La Lidze, ponieważ no umówmy się, w porównaniu do Alaves, oczywiście z całym szacunkiem, no Walencja ma niesamowitą historię i no jest to naprawdę świetny klub z niesamowitymi ludźmi i legendami, które w nim występowały i wydaje mi się, że naprawdę szkoda by było, jeżeli tak bardzo rozpoznawalna drużyna opuściłaby tą La Ligę po tylu latach wspaniałej gry właśnie przeciwko tym europejskim potęgom. Jeżeli chodzi o najwyższą klasę rozgrywkową naszych zachodnich sąsiadów, to w niej o utrzymanie cały czas walczy rewelacja poprzedniego sezonu. Heidenheim. To właśnie ta drużyna uszczknęła jeden cenny punkt naprawdę ciężkiemu przeciwnikowi, jakim jest RB Lipsk. Mało brakowało, a Heidenheim sprawiłoby nie lada sensację i pokonałoby RB Lipsk, ponieważ prowadzili zawodnicy Franka Schmidta już 2-0. Wtedy to pod koniec pierwszej połowy, a także w 64 minucie zawodnicy RB Lipska zdobyli dwa cenne trafienia i finalnie obie ekipy musiały się podzielić oczkami. Nimi z kolei nie miała zamiaru dzielić się Borussia, która po fenomenalnym spotkaniu z Unionem Berlin odnotowała naprawdę ważne zwycięstwo w walce chociażby o tą pierwszą część tabeli, przynajmniej to 10. miejsce naprawdę powinni zająć zawodnicy BVB. Wygrywają w fenomenalnym stylu, przypomnijmy 6-0 z Unionem Berlin, 4 trafienia zdobywa niesamowity Guirassy który pierwsze trafienie zdobywa w 40 minucie, a trzy kolejne notuje w około 8 minut, odpowiednio bodajże 75, 80 i 83 minuta. No naprawdę Borussia wstaje z kolan i być może nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i przynajmniej powalczy właśnie o tą czołową może ósemkę w tabeli. Pewne zwycięstwo zanotował lider Bundesligi Bayern Monachium na własnym obiekcie. Pokonuje 4-0 Eintracht Frankfurt i zwiększa przewagę nad drugim i zarazem zeszłorocznym zwycięzcą Ligi Niemieckiej Bayerem Leverkusen do 8 oczek. Z kolei na Półwyspie Apenińskim na samym szczycie tabeli doszło do roszady. Napoli przegrywa z Como 2-1 na wyjeździe i Azzurri mogą powoli martwić się o swoją przyszłość. Wydaje się, że zadyszkę właśnie złapali podopieczni Antonio Conte i już niedługo mogą odpaść z walki o Scudetto. Na to najważniejsze trofeum na Półwyspie Apenińskim wciąż nadzieję ma Atalanta. 5-0 wygrali podopieczni Gasperiniego z Empoli na wyjeździe. Warto odnotować znakomity występ Ademoli Lookmana, który dwukrotnie pokonał golkipera Empoli i w niedalekiej przyszłości właśnie ten piłkarz może opuścić Atalantę na rzecz, mówi się o Premier League. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno istotne są relacje z Gasperinim, który, przypomnijmy, po odpadnięciu Atalanty z Ligi Mistrzów, no w dosyć nieprofesjonalny sposób potraktował swojego piłkarza po zmarnowaniu jedenastki. O swoją przyszłość z kolei może się martwić AC Milan. Podopieczni Sergio Conceição znów gubią punkty, tym razem z Torino 2-1. Wygrywa Granata. Warto dodać, że mimo że Milan jest w sporym dołku i Torino miało troszeczkę ułatwione zadanie w zdobyciu chociażby jednego punktu, warto odnotować znakomity występ Wani Milinkowicza-Savicia. Naprawdę serbski golkiper stanął na wysokości zadania, obronił jedenastkę, a także zanotował kilka niesamowitych interwencji, właściwie stuprocentowych sytuacji. Expected goals w tym meczu wynosiło bodajże coś 2,3 na korzyść Milanu, no i naprawdę Wania może się pokusić nie tylko o miano golkipera tygodnia, który oczywiście dla mnie, którym dla mnie oczywiście jest, natomiast może także zostać golkiperem miesiąca. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie wszystkich najważniejszych starć minionego weekendu i myślę, że możemy powoli przejść do jedenastki, najlepszej jedenastki złożonych z piłkarzy, którzy W ten weekend naprawdę wyróżnili się czymś wyjątkowym. Na bramce Wania Milinkowicz-Savic. No przede wszystkim ten obroniony karny, no i niesamowity występ. 2-1 dla Torino, czyli także ważne 3 punkty. No po prostu serbski golkiper zdecydowanie zasłużył na właśnie obecność w tej jedenastce. Na lewej obronie Hiroki Ito, dosyć nowe nazwisko w tych moich zestawieniach. Jeden gol i świetny występ na lewej stronie defensywy w barwach Bayernu z Eintrachtem Frankfurt. Tuż obok niego Berat Djimsiti, zawodnik Atalanty, zanotował bardzo ważną asystę, a także świetny występ przeciwko Empoli. Tuż obok niego Jubal, zawodnik Auxerre, który dwa gole jak na środkowego obrońcę w jednym meczu, dwa trafienia, to naprawdę świetny wyczyn przeciwko Marsylii, gdzie wynik końcowy, przypomnijmy, 3-0. Tuż obok piłkarza Auxerre Hakimi, dwa gole w spotkaniu PSG z Lyonem, który zakończył się, przypomnijmy, 3-2 i dzięki niemu passa PSG, passa nieprzegranych spotkań w lidze wciąż trwa. Linia pomocy z lewej strony Modric, który przeciwko Gironie zanotował obłędne, obłędne trafienie, jeden gol Chorwata, no i całkiem solidny występ. Na środku, lekko wysunięty do przodu Ademola Lookman. Wspomniany Ademola Lookman, dwa gole przeciwko Empoli. Tuż obok Isco, który przeciwko Getafe zanotował dwa trafienia, które pozwoliły wygrać Realowi Betis 2-1. Atak na lewej Nico Williams, wspomniany już zawodnik, dwa gole i jedna asysta przeciwko Valladolid. Na środku Guirassy, 4 gole tego zawodnika przeciwko Unionowi. No a tuż obok Marco Asensio, który swoimi dwoma trafieniami w 57 i 89 minucie pozwala Aston Villa pokonać Chelsea 2-1. Jeżeli chodzi o najlepszego zawodnika minionego weekendu, to zdecydowanie Guirassy, który czterema trafieniami w barwach Borussii przywraca nadzieję w sercach wszystkich sympatyków BVB. To by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie minionego weekendu, o tą weekendową lagę, czwartą już na tym kanale. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia subskrypcji tam na dole, oczywiście z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które będą się pojawiały tutaj na kanale. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę i odwiedzeniu moich wszystkich profili w innych mediach społecznościowych. To by było na tyle. Do zobaczenia prawdopodobnie za tydzień. Cześć!